Wszystkich w 10. vlogu na kanale. Jak widzicie, Władymirec został podczepiony pod prasę. I dzisiaj będzie odcinek z prasowania, który już zapowiadałem. Wytestowałem. Pierwszy początek zrobiłem sobie wczoraj. Dzisiaj mamy 28 lipca i postanowiłem, że sprasuję sobie trochę słomy dla kur, więc jeszcze trochę tam jedną działkę znajomej też dla kur na usłudze. A tutaj wyjechałem sobie wczoraj. O. Jak widzicie, kostki leżą już tutaj w życie. O. Także pierwszą próbę, jak zacząłem robić, wybrałem za mocny, za szybki bieg i po prostu mi tutaj zaraz na początku prasę zablokowało. A wiecie, jak to jest z jednostopniowym, nie szło tej prasy trochę ruszyć, ale dobrze, że przekręciłem tutaj kowałka i puściło i mogłem spokojnie prasować. Także ja odpalam traktor i jadę na pole. Także działamy. Drugą działkę już, bo wcześniej miałem nagrać, ale miałem kłopoty ze związaniem kostek, a to coś tam się przycięło, a to nie mogłem dobrze jej szybko rozłożyć, tak jakby ja bym chciał. Ale pierwszy taki raz, który prasuję, to w żyto właśnie i nie narzekam. Trochę szarpie, ale to tak troszkę, bo wiadomo, no na jedno stopnie sprzęgło, inne przełożenie i no trochę rzuca, tak? Ale bez przeciwwagi kiedyś było prasowane ruskim, to nie daj Boże. Dwa kroki do przodu, jeden do tyłu, ledwo człowiek jechał. A tutaj, no to jak sami widzicie. Sipma daje radę, Władymirec tak samo. No ja do was wracam, jak będę dalej, tam już na innych działkach.
Już na sam ostatni koniec filmu włączamy wałek, o, przepraszam za rękę, delikatnie puszczamy sprzęgło. Redukcyjny, ten szybszy i w miarę to idzie. Próbowałem na jedynce, to mi się jeszcze w życie to próbowałem, tam się przypchała prasa i traktor mi się zakleszczył, więc na razie nie ryzykuję. Ale tak to jak sami widzicie, no traktor bardzo, bardzo nie dostaje nie wiadomo jak po dupie. Nie ma jak tutaj, nie wiem, katować czy coś, no bo ja za taką słomę przy takim biegu to sobie to jakoś idzie, tak? Jedni powiedzą mi tak, że się traktor do prasy nie nadaje. Ja powiem tak, na te moje hektary, co ja mam i na tyle, co ja pierwszy raz tą prasą z tym ciągnikiem, może nie pierwszy, no ale to co mam, to mi ona wystarczy, o. I na ten ciągnik też mi spokojnie wystarczy, więc nie wiem, ja tam się nie przejmuję. To, że tam czasem zaszarpię trochę, to tam na to w ogóle nie patrzę, więc ogólnie taka moja opinia sprawdza się. Tak jak na przykład tutaj grubszy wałek jest, to trzeba trochę udepnąć, żeby się nie zapchało, nie?
Wyłączamy wałek. I do tyłu. No i cóż, kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że on Wam się spodoba. Zachęcam do subskrypcji. Pierwsza taka akcja, więc jak chcecie, subskrybujcie. Mam nadzieję, że Wam się jeszcze raz powiem podoba. Do następnego odcinka.